Mam nadzieję, że przynajmniej kilka osób zostało na YouTube oglądać materiały, które sobie <laughs> przyrządzam, ponieważ jak wiadomo, piekło się już rozpętało, Diablo powrócił i no i dobre pytanie, czy wszyscy już pobrali urlopy, by jakoś go tam skopać. No ja w każdym razie dalej trwam z moją misją górnolotną, by szerzyć wiedzę o tych produkcjach, które nie mają takiej kampanii reklamowej jak Diablo, bo Diablo chyba, z tego co wiem, to nawet widziałem reklamy no wszędzie w internecie, a boję się stwierdzić, a boję się myśleć, czy nie ma ich nawet w telewizji. No nic, w każdym razie to jest to, co dzisiaj danie dnia. Mam nadzieję, że YouTube nie nawalił i filmik pojawił się o 7, bo ostatnio ma jakieś odpały dziwne. I tak, gra nazywa się Crashtastic, ja nazywam się Maciek Makuła, autor nazywa się Mark Smith i wszystko jest w wersji 0.4.2, 0.4, 0, no przecinek, bo to kropka, przecinek zależy tam od systemu, 0.4.2a alpha, więc brakuje tutaj mnóstwa funkcji, ale już możecie rzucić okiem, co dla nas kochany autor smaży i dlaczego jest to warte uwagi, bo jest to kolejna z tych gier, gdzie się wszystko gnie, niszczy, jest destrukcja i fajne replaye. Tylko tym razem jest to ubrane w taką otoczkę, no crashtastic, bo ja wiem crash testów. Zacznijmy od pierwszej może albo drugiej misji, albo trzeciej. O, zadanie jest takie, by osiągnąć prędkość minimum 80 metrów na sekundę. Mamy naszą tutaj poligon testowy i mamy taki element, który zawsze się pojawia w naszym pojeździe, czyli robot na fotelu, on jest tutaj głównym bohaterem. On jest totalnie niemrawy, nie jest zapięty pasami i se w tym fotelu po prostu dynda na co należy, co jest problematyczne często, bo bestia lubi się zsuwać, a nierzadko warunkiem jest to, by on jakoś, no, pozostał w fotelu. I możemy sobie składać te pojazdy takimi klockami. No zabawa w klocki Lego, nie? Czyli to, co w grach się najbardziej lubi, sukces Minecrafta, tego wszystkiego, to gdzieś tam no, jest ubrane, albo nie wiem, może psychologowie się tym zajęli i ludzie coś mają, że lubią budować z klocków. Tutaj nie jest inaczej. To jest oczywiście plus i minus. Plus, bo to jest proste, minus, bo zbyt karkołomnych konstrukcji nie sklecimy. Mamy tak, różnego rodzaju belki, amortyzację, więc z amortyzacji sobie zresztą tutaj skorzystam. Co więcej, belki mają własną wytrzymałość, ich wiązania czy spoiwa mają wytrzymałość, łączenia, może to być najlepsze słowo, i wszystko to jakoś ma wpływ na nasz efekt, na efekt naszych prac i ten model, który sobie skonstruujemy. No ja tutaj idę w takie drobne belki, bo wiadomo, małe to będzie bardziej wytrzymałe. Mamy dalej tak, dwa rodzaje kółek. Jedne są zwykłe, drugie są skrętne i całą tę bestię napędzamy przy pomocy, uwaga, uwaga, silników rakietowych. No i to jest na razie cały przepis na sukces. Ten zadanie nie będzie trudne, osiągnąć tę prędkość to jest totalnie żaden problem. Ja tu sobie w ogóle skonstruuję coś, co będzie miało raz, dwa, Powiedzmy 3 osie albo 3 rzędy kół i tyle. Napędzę to rakietami i skoro to ma tylko śmigać, to nie będę się zbytnio przejmował. Dam tutaj ze dwa silniki, a nawet 3, a nawet 4 i zobaczycie, jak to po prostu da czadu. O, jeszcze są takie oto, jak to ładnie się nazywa, takie klamry i szczerze nie wiem, do czego to dokładnie służy. No nic. Ogień w takim razie, moc na pełnym tym 80 metrów na sekundę to będzie lekko tu osiągnąć. Pytanie, czy robocik przeżyje. Nie wypaliło to jednak tak dobrze, jak chciałem. Jest fail. I dobrze się stało, bo będę mógł teraz pogrzebać i poprawić moją konstrukcję. A tego się aż nie spodziewałem, ale fajnym bajerem jest to, co lubię w tych grach, czyli jest opcja replayu. Można sobie zobaczyć w zwolnionym tempie, cóż poszło nie tak. Miało być halo, halo, wolniej, wolniej, wolniej. Więc jeszcze raz. O. No tak, docisk nastąpił na przednią oś, ona tu się zgięła, złamała i voila! Czyż to nie jest fajne? Ja tu nie chcę znowu sztucznie się jarać, bo to nie będzie sztuczne, tylko prawdziwe, ale zobaczcie, co się stało. I ta gra takich ludzi właśnie cieszy. O, no sobie to jeszcze klatka po klatce zanalizuję, bo tak fajnie się to zachowało w ogóle, jak ta przednia oś tu nie wytrzymała. Więc można dwojako rozwiązać ten problem. Na przykład powiedzmy... dociskając rakietami tył. Zwróćcie uwagę, że wszystko się gnie, to znaczy, tak jak powiedziałem, te łączenia nie są stałe, to nie jest wszystko niezniszczalne i łatwo to rozpaćkać. Tak więc cóż, wracam do deski kreślarskiej i no najprościej będzie po prostu pozbyć się tych rakiet tutaj i dać je z tyłu. Edytor, to się bawię jak głąb taki. Klikam i klikam, więc hopla, hopla, hopla. Dorzucam rakiety, a może nawet w ogóle przy, powiedzmy, podwoziu, bo to będzie najzdrowszy pomysł. Damy dwie, bo chcę, żeby on naprawdę nieźle dał czadu, ten mój wehikułek. Ja chcę mimo wszystko mieć to na niezłej, niezłej prędkości, więc uwaga. Go. 100. Pięknie! Prędkość, mam nadzieję, maksymalna osiągnięta, z tym nie powinno być problemów. Zaraz mi statystyki podadzą, co się stało. Jest pełen sukces. I co więcej, osiągnęliśmy maksymalną prędkość 391, więc lekkością przekroczyłem to, co trzeba było zrobić. Teraz na replayu zobaczmy moment zderzenia, bo to będzie to, co jest tutaj mnie tak jarające. O! Idealne. No, gra bazująca na fizyce. Jakie jeszcze zadania czekają na nas? Oczywiście, jak powiedziałem, gra jest w fazie alpha, więc mamy ich całkiem, czy będzie całkiem sporo, bo tak chciałem użyć to słowo całkiem.
No, w ogóle to jest ilość złamanych tych łączeń, czyli jest 79 na 95, więc całkiem nieźle. Są jakieś części społecznościowe i tak dalej, tylko to jak widzicie nie do końca jeszcze śmiga. No ale tak, następny poziom i ogólnie co tu jest do wyboru? Pojawiają się oczywiście różne skocznie i hopy, na przykład w tym etapie, o. Tutaj może być już dużo mniej zabawnie z moim pojazdem, ponieważ on jest taki nastawiony na bicie rekordów prędkości. Więc zobaczmy, co się stanie, jak go tutaj podłączę. <laughs> Otóż wbija się po prostu w ścianę. I tak być nie może, ale mogę tutaj sterować ciągiem. Niestety nie w trakcie jazdy, ale przed, więc wszystko muszę sobie ustalić. Więc uwaga, uwaga. Czy to jakoś da radę? Teraz bez najmniejszych problemów, w ogóle wzorowa konstrukcja. Zobaczmy jeszcze jedną rzecz, czy to osie skrętne działają. Tutaj mamy specjalny oczywiście ku temu etap przygotowany. On nazywa się właśnie zakręt. No i zobaczmy, zostanę przy tej samej mocy. Natomiast zabawię się już w sterowanie. O i działa bez problemu. Robocik mi się tu, mam nadzieję, nie zsunie, bo siedzi wygodnie. Chociaż mogą być problemy. Jak widzicie, fizyka wpływa na niego bez większych problemów i tak samo na pojazd. I chyba widzę jednak, że z czasem to się zbytnio rozpędza i moc widzę 1% będzie najlepsza. Albo zmniejszyć ilość silników. I powoli, spokojnie sobie dojechać. Teraz tak, korzystając z tego, że ta podróż będzie długa, nie mogę niestety hamować, więc coraz będzie coraz zabawniejsze. Grę można dostać w jeden sposób. Tam oczywiście pod spodem będzie link, skąd można ją pobrać, ale żeby ją pobrać, trzeba ją kupić. Kosztuje 8 dolców. I mi się ten system dystrybucji podoba, bo ja inwestuję teraz w bardzo fajny pomysł, a nie ładuję tej kasy dla jakiejś wielkiej korporacji, która potem zrobi z tego coś, co się nie będzie dało grać. Na ostatnie poczynienia elektroników Activision są poniżej krytyki. Więc że dla osób, które nie zarabiają, to jest problem, prawda? Bo no to nie jest mała kwota i płacą ją za coś, czy nie jest mała dla nich. Natomiast jak człowiek już docenia pracę innych i chce ich jakoś nagrodzić, to absolutnie zrozumie, że warto. Ja temu gościowi dałem te 8 dolców i jestem z tego zadowolony. Okej, a tu kolejne zadanie, gdzie będę musiał przeżyć zderzenie, no po prostu crash test z kolejnym pojazdem. I tym zadaniem sobie zamknę ten filmik o, jak się to ładnie nazywa, Crashtastic. Zrobię coś, co mam nadzieję sprawi, że a, mój robot przeżyje, dwa, ten badziew się rozsypie. Więc tak, zamknę go przede wszystkim w klatce. Tutaj warunek jest taki, że nie może dotknąć ziemi, czyli nie może z tego wypaść. No i tak, zespół napędowy to myślę, że będzie robiło. Kwestia teraz tego, żeby to jakoś tutaj zrobić niezły taran z przodu. Więc tak, ja w ogóle może póki co zsynchronizuję całą tę bryłę. Nie, nie ma sensu. Stworzę nowy dzień.
Uwaga, więc zwarta, silna konstrukcja, twarda i wytrzymała. I zrobimy tarana. To będzie fajne wyzwanie. Więc widzicie, ja będę śledził oczywiście tę produkcję. Jeśli pojawią się jakieś aktualizacje, to dam o niej znać. Mam nadzieję, że to poleci w jakimś fajnym kierunku. Ok, tutaj dam teraz zespół sprężynujący, że tak powiem. I to powinno roznieść w perzynę tamten syf. Ale ja to już pójdę na całego, więc zespół sprężynujący zrobię tak, że cóż lepiej rozbija niż jakiś taki wąski element. O, w ten sposób. Uwaga, uwaga. Więcej jeszcze sprężynowania. I myślę, co tu tak jeszcze dopiąć. No tak, to chciałem wąskie, to będzie wąskie. Ma to po prostu mu się wbić i go roznieść w perzynę. I z przodu oczywiście koła, żeby to jeszcze mi się jakoś nie przewróciło. Docisnę to rakietami. Tutaj już nie idziemy na żadne kompromisy. Chociaż te rakiety mogą złamać to tu w pył, więc lepiej docisnę to tutaj. O! Z przodu. Docisnę to z tyłu i po jednej rakiecie to myślę wystarczy. I polecę na pełnym, pełnym ogniu. Nic nie przeżyje, nic nie powinno przeżyć. Mam taką nadzieję, taki jest zamysł. No zobaczymy, to jest oczywiście <laughs> widzę już dużo błędów, które popełniłem, ale niech wygra wytrzymalszy. Uwaga, pełna moc, ogień. <laughs> Tego oczywiście nie przewidziałem, <laughs> że dojdzie do czegoś takiego, ale przeżyłem. Widzę, że gość sam się rozwalił tam na końcu. Dobrze mówię? Tak. Natomiast gra zaliczyła to jako sukces. Mnie to nie zadowala. Muszę wprowadzić drobne poprawki. Jeszcze raz, edytor. Chcę mu się wbić po prostu w ten czambuł. No i pięknie. To zgięcie mnie totalnie zgięło. Może nie będę dociskał przodu po prostu. Zobaczmy jeszcze raz. Nie mogę się przestać tym bawić. O! Dokładnie do tego zmierzałem. Jest pełny sukces. Możemy zobaczyć replay, którym się z wami zresztą pożegnam. No to było Crashtastic. Bardzo sympatyczna, mała gierka, która dobrze rokuje i myślę znajdzie sporo grono fanów, jak coś z niej wyrośnie. To jest potraktować jako zapowiedź, bo naprawdę nie ma co oceniać. Trzymajcie się, replay. Cześć!